Cześć, witam na kanale infouprawa. Niestety, znowu muszę Was ostrzec przed nadchodzącą pogodą, przed chłodami i późniejszymi upałami. Wieczorem filmik informacyjny o uprawie, no teraz też miał taki być, ale to jest ważniejsze. Bo tu nie chodzi tylko o te chłody, ale tak, wydawało się niedawno, że czerwiec będzie ciepły i spokojny. Okazało się, że no był miejscami grad, nawałnice. U mnie co prawda nie, ale u niektórych zniszczyło wszystko. U mnie za to są mocne wiatry, ciągłe deszcze i zimno. No i teraz w wielu miejscach w Polsce jest właśnie taka pogoda. Zwykle najgorzej będzie właśnie z poniedziałku na wtorek, jak również ze środy na czwartek. I zagrożonych jest aż, uwaga, około czterdzieści różnych warzyw. czterdzieści różnych warzyw. I różne są to zagrożenia. I krótko powiem teraz tak, że teraz jest właśnie zimno. Przymrozków się nie spodziewam, no chyba że w okolicy Zakopanego, bo mają być według prognozy cztery stopnie w nocy, czyli w gruncie przymrozek może być. Ale zimno praktycznie wszędzie w Polsce, te siedem dziewięć stopni w nocy. Najgorzej jest dla takich warzyw jak arbuz, bakłażan, batat, ciecierzyca, cukinia, cyklantera, dynia, fasola, kabaczek, kiwano, melon, miechunka pomidorowa, ogórek, papryka, patison, pomidor, rodzynek brazylijski, tykwa. Najlepiej to by było jakoś je okryć na noc, czy to agrowłókniną białą, czy też choćby większą doniczką. Ja tego nie zrobię, chociaż jak prognozują te siedem stopni w nocy, no to by było warto. Jednak my dzisiaj zakładamy nowe tunele na wiele warzyw, więc część pola będzie osłonięta. A jak u Was nie padało mocno, to podlejcie warzywa wieczorem letnią wodą, ta woda letnia bardzo dużo daje. Nawet jak te warzywa nie padną, a raczej paść nie powinny, to przez te chłody spowolni się ich wzrost. Najbardziej zagrożone są arbuzy, ogórki i melony, a w przypadku pomidorów może się zmienić ich kolor na fioletowy. Czyli to też dla nich będzie bardzo źle. I jeszcze lepiej by było użyć ten środek do warunków stresowych zamiast letniej, samej letniej wody, o czym za chwilę. Ale tak, podlać polecam nie tylko te warzywa, które wymieniłem wcześniej, ale też takie, które mogą przez pogodę pójść w kwiat. Przez te chłody, przez duże skoki temperatur mogą przedwcześnie zakwitnąć. I to jest, i to jest tak: brokuł, brukiew, burak, kalafior, kalarepa, kapusta, kapusta pekińska, marchew, pasternak, pietruszka korzeniowa, roszponka, rukola, rzepa, rzodkiew, rzodkiewka, salsefia, sałata, seler, skorzonera. I to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne teraz. Nie ma zagrożenia, że chłody te warzywa zniszczą, że one przez to padną. Ale właśnie jest zwiększone prawdopodobieństwo, że te warzywa będą chciały kwitnąć, co może oznaczać koniec ich uprawy, jak zakwitną. Koniec ich uprawy. Więc to by było bardzo źle i te warzywa polecam podlać letnią wodą. Najlepiej to by było pod wieczór użyć Asahi S L lub innego środka do warunków stresowych, co znacząco zmniejszy prawdopodobieństwo przedwczesnego kwitnienia. Jak macie ten środek, to go użyjcie, opryskajcie tym warzywa, czy też możecie po tych chłodach, ale lepiej by było teraz, opryskajcie tym warzywa te właśnie, które mogą przedwcześnie zakwitnąć, jak również te warzywa wrażliwe jak arbuz. A jak nie macie tego, no to sama woda letnia.
I oczywiście żadne polecenie to nie jest reklama płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą. Dla owoców i roślin ozdobnych wieloletnich nie widzę żadnego zagrożenia, jeżeli chodzi o chłody. Ale tak, niestety, ale ślimaki już się pojawiły w sporych ilościach, uważajcie na nie. One teraz mogą wam masowo jeść wasze rośliny. Nie tylko warzywa, ale też choćby rośliny ozdobne, jak funkie. A różnych szkodników jest niestety mnóstwo. Polecam przejść się no, po całym waszym polu i zobaczyć, czy coś nie atakuje waszych roślin. I taka pogoda sprzyja też chorobom, między innymi szarej pleśni na pomidorach. Niestety, ale teraz niektóre warzywa mogą chorować, niektóre rośliny również ozdobne, owocowe. Ja już mam sygnały o różnych chorobach warzyw. W szczególności obawiam się właśnie chorób pomidora i uważam, że no w wielu miejscach zagrożenie jest duże. Był o tym filmik. No to co mamy za pogodę, słuchajcie? Maj był bardzo kiepski, ciągle chłody, przymrozki. Początek czerwca upały, ciepło. Teraz znowu chłody, a za kilka dni znowu upały. Takie mocne skoki temperatur są niekorzystne dla wszystkich warzyw. Tutaj chcę Was uczulić, że mogą przez takie skoki, przez upały ucierpieć też warzywa pod osłonami. Podejrzewam, że będzie masowe, powtarzam masowe, zwijanie się liści pomidora. Te liście będą zwijały się w rulon z powodu upałów. Ogólnie też może dojść do poparzenia pomidora, ale szczególnie prawdopodobne jest właśnie zwijanie się liści w rulon. Tutaj więc polecam zaopatrzenie się w cieniówkę. Niektórzy też bielą tunele, ja zakładam cieniówkę na całą konstrukcję, na folię, czy też no teraz będę zakładał na poliwęglan, jak już będzie taki mocny upał i zobaczę, że te liście się zaczynają zwijać. Wtedy założę cieniówkę na kilka dni, aż sytuacja się nie poprawi. Polecam, żebyście mieli przygotowaną taką właśnie cieniówkę. Ja kupiłem w sklepie ogrodniczym. No i nie wiem jak u was, ale ja wczoraj miałem taki lekki kryzys, no smutny byłem pod wieczór, jak wiało mocno i potem no znowu padało, bo warzywa są opóźnione o trzy, a nawet cztery tygodnie. Powinny one już być piękne, a za dobrze nie wyglądają. Wiele dopiero teraz posadziłem, co prawda, no wiecie, są ładne cebule, tam czosnek i inne podobne warzywa, ale te dla mnie najważniejsze, czyli warzywa dyniowate i psiankowate, no to mają się dosyć średnio. One potrzebują po prostu ciepła i stabilnej pogody. Jak ja posadziłem je niedawno, to jeszcze nie wiem, z siedem dziesięć dni i powinny ruszyć bardzo fajnie. Jednak one muszą mieć ciepło. Jak będzie tak bardzo zimno, no to one jeszcze, jeszcze dłużej potrwa, zanim tak ruszą. Bardzo dobrze jest pod osłonami. Moje arbuzy w tunelu bardzo dobrze rosną. Też dynia mocno ruszyła, no i pomidory mam piękne. Arbuzy i dynia, nie wiem czy pamiętacie, ale pokazywałem wam, jak na początku wyglądały takie, wiecie, takie no, no bardzo kiepsko, że ledwo, ledwo. Ale osiągnąłem właśnie to, co mówiłem, że one zostały posadzone wcześniej, że się przyjmą i ładnie wystartują. I tak się właśnie stało. Teraz dynia no to już ma spore przyrosty, a będzie miała ogromne przyrosty codziennie. Arbuzy też będą mocno przyrastały, ale bez osłon jest kiepsko. Teraz jeszcze właśnie zakładamy trzy duże tunele, to się z tego powodu cieszę. Oby nie było tylko za dużo wiatru w tym czasie, no bo wtedy będzie ciężko założyć folię, ale ogólnie to, to nie jest to to, czego bym ogólnie oczekiwał. Pogoda jest bardzo niekorzystna. Ja filmik nagrywam dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, no przecież no kiedy ma być, wiecie, ładna pogoda? Pod koniec czerwca, no w lipcu, no słabo jest, słabo.
Za rok sobie zrobię takie konstrukcje, no w zasadzie to już jesienią prawdopodobnie je zrobię, no teraz nie ma takich możliwości, ale potem zrobię takie coś, że będzie to konstrukcja na metr wysokości mniej więcej i będę mógł sobie zakładać folię tunelową i ją ściągać. Warunki są jakie są, no i nie chcę liczyć na pogodę, czy będzie ładna, czy nie będzie ładna. No cóż, no wiecie, trzeba się w miarę dostosować. I za rok dzięki temu nie powinny mi być straszne żadne chłody, ale tutaj, no to wiecie, to jest pierwszy rok, nie wszystko da się zrobić od razu. My też się mocno wykosztowaliśmy na ziemię, na drzewa, na krzewy, no i mnóstwo czasu to trwało, zanim, wiecie, samo przygotowanie gleby, samo przygotowanie dołków, sadzenie. Za rok już tego nie będzie, bo wszystko posadzone i przygotowane. No jeszcze w tym roku, tak za mniej więcej miesiąc, jak już wszystko z tymi warzywami będzie dobrze, może za dwa tygodnie. Coś takiego. Będę sadził mnóstwo roślin ozdobnych. Zobaczycie, jak będzie pięknie, wiecie, kwitnąco. Mnóstwo róż, mnóstwo hortensji, mnóstwo roślin miododajnych. Też pszczółki właśnie będą miały raj. No i to wszystko będzie pokończone w tym roku. Te wszystkie kwiaty będą posadzone w tym roku. To będzie niesamowicie wyglądało. Więc będziemy dalej ulepszali wielkie pole, jeżeli chodzi o uprawę warzyw. A teraz, no to słuchajcie, jest jak jest. Mam nadzieję, że u Was w miarę dobrze. Niestety od części z Was dostałem informację, że no wiecie, że grad wszystko zniszczył. Bardzo Wam współczuję. No ale to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za całe wsparcie, za kupowanie moich produktów. Chciałbym już, żeby wreszcie pogoda była stabilna. Chciałbym w stu procentach cieszyć się z tego, jak moje warzywa i nie tylko warzywa rosną. No cóż, znowu taki właśnie filmik pogodowy. Ostrzegałem nieraz wcześniej przed przymrozkami i tak dalej, ale znowu no warto było o tym ostrzec przed chłodami, przed tymi upałami. Dziękuję i pozdrawiam.